Niektóre obrazy zapisują się w historii tak mocno, jakby ktoś wystrzelił z pistoletu startowego dla epoki. W sierpniu 1980 roku takim obrazem stały się bramy Stoczni Gdańskiej imienia Lenina. Robotnicy, zamiast wyjść po zmianie, zamknęli się w zakładzie i ogłosili strajk okupacyjny. Nie mieli broni, nie mieli struktur, nie mieli żadnej gwarancji sukcesu. Mieli jedynie świadomość, że jeśli tym razem ustąpią, kolejna szansa może nie nadejść nigdy. W ciągu kilku dni to, co zaczęło się jak lokalny protest, zatrzyma całą polską gospodarkę. A od tej iskry za kilka lat rozsypie się połowa systemu komunistycznego w Europie. Był to moment, którego nikt się nie spodziewał. Władza uważała, że kontroluje społeczeństwo żelazną ręką, a robotnicy, tradycyjnie uznawani za fundament poparcia reżimu, powinni stać spokojnie przy taśmach produkcyjnych. Ale oburzenie narastało od dekad. Polska Rzeczpospolita Ludowa, choć umocowana w radzieckim systemie, żyła w ciągłym napięciu. W kraju działały środowiska opozycyjne, od inteligencji po chłopów. Władza wciąż udawała, że rządzi w imieniu ludu, ale lud od dawna przestał wierzyć w tę opowieść. Po II wojnie światowej Polska nie wybierała swojej drogi. Komuniści, wspierani przez Moskwę, ustanowili system jednopartyjny, tłumiąc każdy przejaw sprzeciwu. Jeszcze przez lata po wojnie działały w Polsce oddziały zbrojnego podziemia, tworzone przez byłych żołnierzy Armii Krajowej i innych organizacji antykomunistycznych. Gdy zostali pokonani, ich miejsce zajęły struktury nielegalnej opozycji. Studenci, robotnicy, intelektualiści, księża. Wbrew pozorom ich sojusz nie był oczywistością. Ale wszystkich łączyło jedno – pragnienie wolności. W latach 1956, 1970 i 1976 wybuchały wielkie protesty robotnicze, krwawo tłumione przez władze. Były dziesiątki zabitych, setki rannych. Jednak brutalność represji nie zniszczyła ducha oporu. Przeciwnie, tylko udowodniła, że społeczeństwo nie ma prawa głosu. Podziemne struktury zaczęły się organizować coraz sprawniej. Komitet Obrony Robotników, Wolne Związki Zawodowe Wybrzeża, Klub Inteligencji Katolickiej. Każda z tych inicjatyw była jak kolejna cegła w murze, który wkrótce miał runąć.
W latach 70. władza postanowiła kupić spokój społeczny za pomocą kredytów zagranicznych. Za pożyczone miliardy kupowano żywność, mięso, sprzęt, surowce. Przez chwilę rzeczywiście żyło się lepiej. Ale każde kłamstwo ma swój koniec, a rachunek przyszedł szybciej, niż partia się spodziewała. Długi rosły, gospodarka się dławiła, półki pustoszały. I wtedy władza popełniła błąd, który z perspektywy czasu wydaje się niewiarygodny. Postanowiła podnieść ceny żywności. 1 lipca 1980 roku ogłoszono centralną podwyżkę cen produktów mięsnych. Robotnicy odebrali ją jako cios w najważniejsze – ich godność. W Lublinie rozpoczęły się pierwsze strajki. Początkowo miały charakter ekonomiczny, ale szybko zaczęły formować się wokół nich postulaty polityczne. Ludzie zaczęli pytać, skoro wszystko i tak zależy od partii, dlaczego nie mielibyśmy powiedzieć jej nie? I nie przestawać mówić. Fala protestów rosła z każdym dniem. Gdańsk, największe miasto polskiego wybrzeża, czuł, że wkrótce stanie się centrum wydarzeń. Robotnicy stoczni wiedzieli, co wydarzyło się tu w 1970 roku, gdy wojsko otworzyło ogień do protestujących. Znali cenę buntu. Mimo to byli gotowi. W połowie sierpnia 1980 roku iskra zamieniła się w pożar. Wśród tysięcy robotników, którzy tego dnia przyszli do stoczni, był też człowiek, który formalnie nie miał prawa tam być. Został zwolniony lata wcześniej, obserwowany przez tajną policję na listach osób niepewnych politycznie. Ale to właśnie on miał zostać twarzą największego ruchu społecznego końca XX wieku. Lech Wałęsa, elektryk, piętny syn robotniczej Polski. Urodził się w 1943 roku w czasie wojny. Jego ojciec, wywieziony do obozu pracy przez Niemców, wrócił do domu wycieńczony i wkrótce zmarł. Matka wychowywała liczne rodzeństwo i po wojnie ponownie wyszła za mąż, próbując utrzymać rodzinę w realiach biedy i chaosu. Wałęsa nie pochodził z elity, nie miał przywilejów, nie miał znajomości. Miał tylko pracę i wewnętrzną niezgodę na niesprawiedliwość. Pracował jako elektryk, działał w oficjalnych i nieoficjalnych związkach zawodowych, brał udział w protestach. Władze uznały go za niebezpiecznego i zwolniły z pracy.
Później wyrzucano go jeszcze kilkakrotnie. Jego dom był podsłuchiwany, on sam obserwowany. Mimo to nie rezygnował, bo znał ludzi, znał ich troski i wiedział, że ktoś musi umieć mówić ich głosem. 14 sierpnia 1980 roku, gdy wybuchł strajk w Stoczni Gdańskiej, Wałęsa pojawił się pod płotem. Nie miał przepustki, nie miał prawa wejść, więc przeskoczył przez ogrodzenie. Ten jeden gest, prosty, spontaniczny, wręcz symboliczny, okazał się początkiem jego przywództwa. Gdy pojawił się na terenie stoczni, tłum uznał, że lider właśnie wrócił na swoje miejsce. Od pierwszych godzin protest miał inną jakość niż wcześniejsze. Zorganizowanie, spokój, dyscyplina. Wałęsa zrozumiał, że przemoc doprowadzi jedynie do tragedii, dlatego wprowadził zasady. Żadnego alkoholu, żadnych prowokacji, pełna kontrola nad sytuacją. W stoczni zaczęła działać straż porządkowa. Załoga wydawała biuletyny informacyjne, tworzono zespoły negocjacyjne. Władza początkowo reagowała siłą. Ogłoszono strajk nielegalnym, grożono organizatorom, wysyłano komisje rządowe, a następnie odcięto komunikację między wybrzeżem a resztą kraju. Ale tego nie dało się już zatrzymać. Strajk rozlewał się na kolejne zakłady. Kopalnie, porty, huty. 17 sierpnia napisano 21 postulatów. Powieszono je na wielkich drewnianych tablicach przy bramie stoczni. Domagano się m.in. legalizacji niezależnych związków, prawa do strajku, zniesienia cenzury, uwolnienia więźniów politycznych, podwyżek, wolnych sobót, gwarancji dostaw żywności. To już nie była lista żądań robotniczych. To był program odnowy państwa. W Gdańsku rodziła się nowa siła, ruch, który wkrótce miał dostać nazwę Solidarność. Gdy 31 sierpnia 1980 roku podpisano porozumienia, w całym Gdańsku wybuchła euforia. Po raz pierwszy w historii PRL władza ustąpiła w negocjacjach z robotnikami. Przez chwilę wydawało się, że Polska naprawdę się zmienia. Złagodzono cenzurę, zwolniono więźniów politycznych, a tysiące ludzi zaczęło interesować się życiem publicznym. Dziś trudno wyobrazić sobie tę atmosferę uniesienia. Ludzie czuli, że po latach milczenia ktoś powiedział za nich głośno to, o czym od dawna myśleli.
17 września 1980 roku powstał Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność. To nie była zwykła organizacja. W ciągu kilku miesięcy zapisało się do niej 9-10 milionów ludzi, co czwarty obywatel kraju. Wstępowali robotnicy, nauczyciele, kierowcy, lekarze, studenci. Wstępowali nawet członkowie partii komunistycznej, którzy wiedzieli, że system się sypie. Ogromną rolę odegrała religia. Polacy od pokoleń byli narodem katolickim, ale w realiach PRL wiara stawała się czymś więcej niż religią, formą oporu wobec ideologii ateistycznej. Na stoczni odprawiano msze. Kapłani wspierali robotników duchowo i praktycznie. A nad wszystkim wisiała moralna obecność Jana Pawła II. Jego pielgrzymki do Polski miały siłę sejsmiczną. To on mówił, że człowiek nie może żyć w kłamstwie. To on dodawał odwagi. Wielu uczestników tamtych wydarzeń podkreślało, że wybór Polaka na papieża był dla nich impulsem do działania. Ale system się nie poddawał. Komuniści wciąż mieli pełnię formalnej władzy. Partia kontrolowała media, aparat państwowy, służby, gospodarkę. Od końca 1980 roku napięcie narastało. Coraz większe różnice dzieliły kierownictwo Solidarności. Jedni uważali, że należy dążyć do spokojnego dialogu, inni mówili, że bez twardej presji nic się nie zmieni. Pierwszy poważny kryzys wybuchł w marcu 1981 roku po brutalnym pobiciu działaczy w Bydgoszczy. W odpowiedzi 13 milionów ludzi wzięło udział w czterogodzinnej akcji strajkowej, największym proteście w historii kraju. Partia była przerażona. Zrozumiała, że jeśli nie powstrzyma ruchu, przegra wszystko. W październiku 1981 roku na czele PZPR stanął generał Wojciech Jaruzelski. Człowiek, który nie miał złudzeń, że kompromis jest możliwy. Dla niego sytuacja wyglądała jak droga do anarchii. Dla Solidarności jak kolejny krok do wolności. Dwa światy szły naprzeciw siebie coraz szybciej. I wtedy nadszedł grudzień. 12 grudnia 1981 roku o 22:30 w całym kraju przerwano łączność telefoniczną. Ludzie wychodzili na klatki schodowe, pytając sąsiadów: u was też nie działa?
To był początek operacji, którą władza planowała od miesięcy. Kilka godzin później wojsko wkroczyło na ulicę. Czołgi stanęły w centrach miast, milicja szturmowała budynki, oddziały ZOMO wchodziły do zakładów pracy. W Gdańsku zatrzymano kierownictwo Solidarności, w tym Lecha Wałęsę. Jeszcze tej samej nocy internowano tysiące osób. O świcie 13 grudnia generał Jaruzelski ogłosił w telewizji wprowadzenie stanu wojennego. Polska w jednej chwili zamieniła się w zmilitaryzowane państwo. Wprowadzono godzinę policyjną, zakaz zgromadzeń, kontrolę korespondencji. Zakłady pracy ogłoszono obiektami strategicznymi, a robotników zrównano w prawach z żołnierzami, co znaczyło, że za protest groził sąd wojskowy. Propaganda ruszyła pełną parą. Telewizja pokazywała liderów Solidarności jako ekstremistów chcących obalić państwo. Jednak bunt nie ucichł. W wielu miastach ludzie wyszli na ulicę mimo represji. Najtragiczniejszy był los górników z kopalni Wujek, gdzie w starciu z milicją zginęło 9 strajkujących. Brutalność władz miała złamać opór, ale w rzeczywistości tylko pogłębiła przekonanie, że system już dawno stracił moralne prawo do rządzenia. W pierwszych miesiącach stanu wojennego państwo pozornie odzyskało kontrolę. Solidarność została zdelegalizowana, jej liderzy uwięzieni lub internowani. Wielu ludzi pogrążyło się w poczuciu klęski, ale pod powierzchnią społeczeństwo zaczęło budować coś, czego reżim nie przewidywał. Sieć drobnych aktów sprzeciwu. Drukowano podziemne gazety, kolportowano ulotki, wymyślano sposoby obejścia cenzury. W kościołach odbywały się spotkania, w prywatnych mieszkaniach, tajne wykłady i dyskusje. W 1983 roku ogłoszono amnestię, a w 1984 roku Lech Wałęsa otrzymał pokojową Nagrodę Nobla. Nie mógł jej odebrać, bo bał się, że nie wróci do kraju. W jego imieniu pojechała żona. To była symboliczna scena. Mała postać skromnej kobiety na wielkiej scenie w Oslo, trzymająca nagrodę w imieniu narodu, którego władza chciała uciszyć. Pod koniec lat 80. władza wciąż trzymała ster, ale jej statku nikt już nie umiał naprawić. Gospodarka była w ruinie, inflacja szalała. Ludzie stali godzinami w kolejkach po podstawowe produkty. A w Związku Radzieckim zaczynała się pieriestrojka.
To oznaczało jedno: pomoc z Moskwy nie nadejdzie. Wtedy historia zaczęła przyspieszać. Rok 1988 przyniósł nową falę protestów. Kopalnie i stocznie znowu stanęły. Komuniści zrozumieli, że strajków nie da się już zdusić siłą. Związek Radziecki sygnalizował, że nie będzie wysyłać wojsk. Partia była sama przeciwko własnemu społeczeństwu. W lutym 1979 roku rozpoczęto rozmowy Okrągłego Stołu. Władze, opozycję i Kościół posadzono przy jednym stole. To brzmi banalnie, ale wtedy było rewolucyjne. Po raz pierwszy w PRL oficjalnie negocjowano z ludźmi, których jeszcze niedawno nazywano wrogami państwa. Uzgodniono półwolne wybory. Komuniści zagwarantowali sobie 65% miejsc w Sejmie. Wierzyli, że wystarczy, by utrzymać pełnię kontroli. Ale społeczeństwo myślało inaczej. 4 czerwca 1969 roku Polacy poszli do urn. A potem wydarzyło się coś, czego nie przewidział nikt, nawet opozycja. Kandydaci Solidarności zdobyli 99 na 100 miejsc w Senacie. Wszystkie możliwe mandaty w Sejmie poza jednym. Był to polityczny nokaut. Dowód, że społeczeństwo nie wierzy już w komunistyczny system, że chce zmiany natychmiast, a nie stopniowo. Latem 1989 roku Tadeusz Mazowiecki został pierwszym niekomunistycznym premierem od czasu wojny. Wprowadzono plan Balcerowicza, bolesną, ale skuteczną reformę gospodarki. Polska zaczęła przechodzić transformację ustrojową i ekonomiczną. W 1990 roku Lech Wałęsa został prezydentem, a potem Polska ruszyła w stronę Zachodu. Reforma po reformie, krok po kroku. W 2004 roku wstąpiła do Unii Europejskiej. Jej gospodarka rosła, wynagrodzenia rosły, demokracja się umacniała. Dziś Polska jest jednym z najbardziej stabilnych państw regionu. I wszystko zaczęło się od robotników, którzy zamknęli bramę stoczni i powiedzieli: dość. Zakończenie historia Solidarności przypomina, że zmiana nie zaczyna się od polityków ani gabinetów. Zaczyna się od ludzi, którzy przestają się bać. Od tych, którzy chcą żyć w prawdzie, nawet jeśli władza mówi im, że prawda nie istnieje. To opowieść o wytrwałości, odwadze i cierpliwości. O tym, że czasem najbardziej niezwykłe zwycięstwa rodzą się z działań zwykłych ludzi. Jeśli ta historia była dla ciebie ważna, zostań na dłużej. Kliknij subskrybuj i zostaw łapkę w górę. Dzięki temu kolejne opowieści będziemy odkrywać razem.